Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jesteśmy w Mikołajach, a przed nami Kościół Rzymskokatolicki pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Bardzo ładny kościół, bardzo ładne otoczenie, więc chciałbym to miejsce Wam pokazać, bo myślę, że warto je odwiedzić. Zaraz tutaj jest taka wieża, można na nią wejść za trzy złote i podziwiać okolice z okien tutaj na samej górze. Jest to bardzo ciekawe miejsce, żeby zobaczyć, co znajduje się w Mikołajkach i w otoczeniu. Pokażę Wam teraz kościół, jak wygląda w środku. Wieżę możecie zobaczyć na osobnym filmie. A teraz skupimy się na samym kościele. Wejdziemy do środka. Parafia Świętego Mikołaja w Mikołajkach. Tutaj możemy zapoznać się z informacjami. Do kościoła w ciągu dwóch, trzech minut dochodzimy od strony rynku. Tutaj w lewo wchodzimy na wieżę, a tutaj możemy odczytać informacje na temat mszy świętych. I zachęcam Was do odwiedzenia tego miejsca.
Pieska proszę, to, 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 to.
O, super piesek. To jest psina czy piesek? A, piesek. <laughs> Super piesek. Super. Pan?
Tak, tak, tak.
I teraz pokażę Wam tylko króciutko wnętrze bardzo ładnego kościoła rzymskokatolickiego. Parafia. Inny klub rekreacyjno-sportowy Mikołajki. Bardzo ładne miejsce, zadbane. Ja pani przytrzymam, proszę bardzo. Proszę. Kościół klimatyzowany, co ciekawe. Nie zauważyłem zakazu filmowania, tak więc myślę, że nikt nie będzie miał nic przeciwko. Ale jest tu cicho i przyjemnie, można się pomodlić, porozmyślać. Pięknie. Księga próśb i podziękowań do Matki Boskiej Świętego Mikołaja. Piękne miejsce.
Ok, pokażę Wam jeszcze otoczenie kościoła. Więc wychodzimy. I idąc tutaj dookoła, tutaj jest wejście na wieżę. sto trzydzieści sześć schodów naliczyłem, wchodząc do góry. Wieża jest czynna od dziesiątej do trzynastej, od szesnastej do osiemnastej. Zachęcam Was do odwiedzenia tego miejsca. Tutaj dookoła przejścia nie ma, nie chciałbym po trawniku przechodzić, więc przejdziemy drugą stroną. Tutaj mamy chyba drogę krzyżową tak fajnie ułożoną na terenie. Zgadza się. Kościół prezentuje się bardzo ładnie. Oczywiście chodzimy tylko i wyłącznie po chodniczku, po kostce. Jeżeli będziemy tutaj, podejdźmy sobie w to miejsce, bardzo urokliwe. Można sobie tutaj usiąść, porozmyślać. Bardzo, bardzo, bardzo ładne miejsce. Podejdziemy jeszcze do krzyża.
Miejscowość Mikołajki ma naprawdę fajne miejsca, które można odwiedzić, zobaczyć. Kilka z tych miejsc na moim kanale możecie sobie zobaczyć. Specjalnie dla Was taki spacer po Mikołajkach zrobiłem, żebyście mogli zobaczyć, co tu jest fajnego. Krzyż drewniany, taki wysoki. Nie mamy tutaj żadnej tabliczki. I jeszcze tutaj mamy taki kamień. Katyń, Smoleńsk, tysiąc dziewięćset czterdziesty dwa tysiące dziesiąty, Golgota Wschodu. Nie ma pokoju bez sprawiedliwości, nie ma sprawiedliwości bez przebaczenia. Papież Jan Paweł drugi. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam Was do odwiedzenia tego kościoła oraz wejścia na wieżę widokową. Naprawdę warto. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, czy tu byliście. Jeżeli nie, to na pewno warto tutaj przyjść. Trzymajcie się, cześć!